Naprawdę nie ma po prostu pierwszej klasy dzisiaj?
Nie ma, wyłączyli wagon i nie mieli co wstawić.
Jezu. A ja mam bilet na pierwszą klasę.
To co ja poradzę?
O Boże.
Napiszemy poświadczenie.
Dobrze.
Nie ma problemu. Nie ma, którzy się palą.
Boże.
Dzień dobry, pani Sylwio! Uwielbiam pani kanał, tylko wie pani co?
O Boże.
Powinna sobie pani zmienić kanał na nazwę Celebrytka w podróży.
O, poznała mnie pani?
Oczywiście! Sama jeżdżę pociągami i oglądam, a bardzo dużo, i oglądam pani kanał w wolnym czasie.
Bardzo dużo. O, jak się cieszę. To jest druga klasa, już nagrywałam. Słynny przedział dla matki z dzieckiem, w którym jechałam niedawno, bo pusty wagon jechał, to zajęłam.
A wszystko puste jest. Było sto jedenaście. Słuchajcie, to będzie taki wagon. Co? Otwieramy. Idziemy dalej. Wiecie, że ja nie lubię tych przedziałów, bo tych wagonów nie lubię, bo to jest bezprzedziałowe i jest za dużo tutaj takim, za dużo wszystkiego. Jest zawsze takie przezroczyste te drzwi, że raz głową się uderzą. Zobaczymy, jakie są wagony. To jest nowy wagon. To jest, pachnie tak nowością. To jest nowiusieńki. Pachnie nowością. Toaleta. I idę dalej. O. Słuchajcie, dawno tego wagonu nie widziałam. Ostatni raz. Słuchajcie, ostatni raz ten wagon widziałam w panoramie jechałam. Strasznie lubię ten wagon. Wiecie? Bardzo. To są rzadkie egzemplarze. Wagon. Właśnie ten z zielonymi siedzeniami. A i druga klasa sześcioosobowa to jest dalej. I idę dalej jeszcze. Toaleta w tym sto jedenaście taka jest. Duża taka toaleta. Uchwyty na rowery.
Coś nie ma nikogo dzisiaj w pociągu, nie wiem dlaczego. Pustka jakaś, tylko ja. Nie, tam jeszcze ktoś był. To jest najfajniejsze, mi się podoba w tym pociągu to jedno. Można zaglądać, co się tam dzieje. Te słynne klamki. Uff, a nie, to nawet dobrze chodzi. Też czuć modernizację. Yy, może z miesiąc, dwa miesiące temu chyba ten, bo tak jeszcze czuć, ale tak mniej. Świeżością taką. Wszystko modernizowane. Wiecie co? Tak pachnie jak z produkcji. To jest nowy wagon.
Proszę pana, to jest stacja końcowa. Gdzie pan wchodzi? O, żegnam się z wami. Do zobaczenia tam.